Ile mi się uda zarobić na Wolcie w godzinę? Będę starał się jechać jak najszybciej. Właśnie dostałem pierwszą dostawę z Pizza Huta. Odbiór jest za 9 minut za 21 zł. Zobaczymy, jak szybko mi się uda to zrobić, a jeszcze nawet z domu nie wyszłem. Ale i tak mi się wydaje, że będzie lepiej niż w Glovo.
Staram się dzisiaj jechać jak najmniej z mapą. Ubrałem rękawiczki, bo zaczęło bardzo mocno wiać wieczorem. Nagrywam kolejny film na Wolcie, bo zrobiło się duże zapotrzebowanie. To nie jest zbyt duże, ale włączyłem sobie aplikację i dostałem dostawę, więc sobie pomyślałem. Na niskim zapotrzebowaniu daje mi dostawy, więc prawdopodobnie będę dostawał. A ta dostawa akurat kieruje mnie do centrum z powrotem, więc tam będę mógł normalnie dostać kolejną. Niestety, a wymieniałem dwie dętki ostatnio, co przeniosło się na koszt 120 zł ponad. 21 zł za taką kilometrówkę to jest dużo. Na Glovo dostałbym 16 zł. Poprzednio wyszło mi 64 zł na godzinę. Zobaczymy, ile wyjdzie dzisiaj.
Proszę, obejrzyjcie ten film do końca. Możecie też zejść na dół i kliknąć tą łapkę w górę, subskrypcję i napisać w komentarzu ananas, <laughs> żeby film miał większe zasięgi, proszę was.
Jestem delikatnie spóźniony przez to, że wychodziłem z domu, ale mam nadzieję, że do tego dołoży kolejną, albo od razu będzie kolejna. Na Wolcie awansowali i z patyczków przenieśli się na liczydło, więc dobrze przeliczają czas. Pokazywało 6 minut, więc pewnie 6 minut gotowe. Akurat Wolt o to dba, bo na Wolcie jest bardzo dużo łączonych dostaw. Czekałem 16 minut, bo ani obsługa nie chciała się do mnie odezwać i ogólnie ciastka tylko były do zrobienia. 16 minut się ciastka piekły. Oprócz tych ciastek wszystko było gotowe. Pizza se stygła 16 minut przez to, że ciastka jeszcze się piekły. Mimo tego, że wyjechałem zbyt późno, to tak w 19 minut zrobię tyle, ile na Glovo zrobiłem w półtora godziny. Nie wiem, kiedy oni to skończą, to wygląda, jakby oni prawie nic nie robili. Oni tu zaczęli to robić, jak jeszcze na Stewarcie jeździłem, a to było w styczniu, więc trochę długo im to idzie, ale jak to jest właśnie z pieniędzy od miasta, no to wiadomo, że pójdzie długo.
Zbliżamy się powoli do 5000 subskrypcji, więc bardzo proszę cię, zostaw tę subskrypcję, zajmie ci to 5 sekund. A dla mnie będzie to bardzo dużo, bo chciałbym kiedyś zdobyć te 100 tysięcy subskrypcji oraz mieć ten bardzo piękny przycisk srebrny.
Smacznego. Kolejne. 2 km Pizza Hut podwójne. A nie, Ryga to Piastów, to chyba gidże Piastów. Obie dostawy są jeszcze blisko siebie, więc to jest plus. Szybko się tam udam, bo chciałem jeszcze jedną zdążyć. Mimo tego, że to jest podwójne, wyjdzie mi dwie dychy za to. 21, to będę miał 41 na godzinę. Jak się uda to zrobić, nie wiem, w 15 minut, to jeszcze jedną się postaram, ale no tego nie jestem pewien. O, teraz pytanie, czy oni to w ogóle zrobią tak, jak jest zaplanowane, no bo to dwie najgorsze restauracje, akurat te, które najczęściej są na Stewarcie, no Pizza Hut i KFC, no. To są dwie restauracje ze sloganem u nas czekasz najwięcej po prostu.
Chcesz nie jeździć.
Ale na Wolta wyszłem jeszcze.
Jak tam?
21 zł, tylko jeszcze czekałem w Pizza Hucie.
Ja przewaliłem.
Teraz są dwie.
Tak?
No właśnie, myślałem, że będą dwa tutaj. Już dzisiaj miałem Carrefoura na Glovo, zobaczymy, czy tutaj też będę czekać. Powinno być gotowe, no bo jak będę czekał z dostawą w torbie z KFC, no to lipa, te 15 hot wingsów będzie zimne. Jakby nie dwie reklamówki z 1,5 kilogramowymi płatkami, to by się normalnie wszystko zmieściło, ale mam dwie osobne siatki z płatkami. Ale no 500 metrów z tym KFC myślę, że dojadę. I tutaj szybko, bo już czuję, że zaraz mi się torba rozerwie. Niestety to jest lekki ciężar zrzucony tylko, bo to jest to KFC, przez które nie mogę torby do końca zamknąć. Ale jak zamknę torbę, będzie łatwiej. Boję się o zamki w torbie. Coś czuję, że pójdą przez tą dostawę. Najważniejsze, by teraz nie poszły i będzie dobrze. Dobry, smacznego. O, kolejne. Gotówka.
Jeśli planujecie zostać dostawcami lub jesteście, to zapraszam was na mojego Discorda, gdzie będziecie mogli się dowiedzieć bardzo dużo rzeczy ode mnie i od różnych ludzi na temat właśnie delivery, na temat zarobków na delivery, na temat nowej aplikacji Glovo oraz wiele innych rzeczy, na przykład też ankiety o tym, jakie filmy będą się pojawiać albo rzeczy z filmami związane, więc bardzo serdecznie was zapraszam. Tam też będą się pojawiać powiadomienia o tym, kiedy filmy się pojawiają, więc będzie mi bardzo miło, jeśli zdecydujecie się dołączyć.
Smacznego. Ale jakbym nie czekał, no w Pizza Hucie i na te dwie dostawy, bo akurat się trafiło, że tam było parę gotowych z Wolta, ale jedna moja nie była. To jakby wszystkie były gotowe, to by godzinówka ładna wyszła. Teraz też wyjdzie ładna, bo ile? 20 plus 30 to 50 na godzinę, przedtem 63. To i tak jest bardzo dużo. Kurde, ciężko się z tym chodzi, jak dobrze, że ja na rowerze. Szkoda, że nie na samochodzie, bardziej w samochodzie. O, teraz która to będzie? Czy to jest ta duża torba, czy to jest te parę mniejszych? Miłego wieczoru. I jeszcze jedna. To jest ta największa. I po tej koniec. Koło kaskady. Idealnie do domu sobie wrócę, bo mam niedaleko. 1,5 kilometra. 1,3 kilometra. To jest najmniej opóźniona dostawa z tych wszystkich, jak zauważyłem. Poprzednie były bardzo, mega, bardzo opóźnione, tam po 20 ileś minut. A jest 3 minuty i zaraz tam dojadę, więc nie będzie problemu. Tu nic nie jedzie, tu też nic nie jedzie. Jak ja dobrze dzisiaj trafiam na te przejścia, na te skrzyżowania, na te światła. Jakiegoś dzisiaj mam farta, chyba muszę odreagować po ostatnim dniu, gdzie przebiłem dwie opony, pomyliłem restaurację i musiałem jeszcze wracać się z tym flakiem przez parę kilometrów. To jest chyba po prostu odreagowanie tego niefarta. Z paczek, żadnego dropa. Ile ja otworzyłem tych paczek Pokémon? Z 25 i mam dwa dobre dropy.
Żadnego EX-a, mam tylko dwa full arty. Nie wiem, czy ktoś z was się zna na paczkach albo zbiera, ale od razu mówię, że ja zaczynam zbierać całego tego seta Journey Together, więc jak ktoś się zna, to możecie napisać, jak wam poszło z tą nową paczką, bardziej z nowym setem. Ja boksów nie otwierałem, bo box jest 8 sztuk, ale paczek sobie otworzyłem już parę. Dobra, już kawałek, dało ile? 800 metrów. No tutaj nie trafiłem niestety na światło zielone, ale nic się nie stało, oni zaczynają jechać, czyli niedługo już będę miał zielone. Dobra, mogę piątkę w sumie, bo i tak teraz już kończę potem. Chyba że dostanę 70, to mówiłem, że dostanę 70, to jadę dalej. Jakby to nie było takie ciężkie, to bym tu szybciej pojechał. Nie wiem, jakie tu jest ograniczenie prędkości. Pewnie takie jak w miastach ogólnie, że 20. Chyba jest w miastach ogólnie 20, jeśli nie ma znaków. Nie wiem. Napiszcie w komentarzu, jeśli się znacie. Bo ja jeszcze nawet się na prawko nie szykowałem. Ja znam te podstawowe znaki, podstawowe po prostu rzeczy do jazdy. A na drugą stronę to jest oficyna, bo prowadzi mi do oficyny, tylko oby było tu wejście. Kurde, przestraszyłem. 4 km dostawa odrzuć. Nagle się zrobiło wysokie zapotrzebowanie, akurat kiedy kończę. Bardzo mnie to cieszy. Serio, wysokie zapotrzebowanie się zrobiło nagle.
Wróciłem właśnie do domu. Wyszło 47,64 w godzinę, a łącznie z tego, co przedtem jeździłem na innym filmie, wyszło 112 zł w 2 godziny, więc pobiłem Glovo na 100%. Nie ma szans, że Glovo da radę zrobić lepszy wynik niż te 2 godziny, bo w godzinę osiągalne jest, żeby zrobić 47 na Glovo. Zrobiłem to na jednym filmie, tam z Glovo właśnie w godzinę wyszła podobna godzinówka. Wychodzi na to, że jadąc jedną godzinę wychodzi mi więcej. Wiadomo, jadę z większą prędkością, bo mam pełną baterię. Więc wychodzi na to, że jakbym miał rower lepszy z lepszą baterią, zarabiałbym o wiele więcej, ponad 2 razy więcej. Wiadomo, czasami są jakieś różne sytuacje, ale jak już zdam prawko i będę miał skuter, to jak będą zarobki się trzymać na tym poziomie, to będę zadowolony. Jak na to, że jest to praca maks 3 godziny po szkole. A tam niektórzy pisali jakieś tam komentarze, że będą pokazywać te filmy dzieciom, żeby się uczyły, aby nie skończyć jak ja, bo nie rozumiem takich komentarzy, ale i tak się takim czymś nie przejmuję. Ktoś powie, że skoro o tym mówię, to się przejąłem. Ale tak nie jest. Ciężko to wytłumaczyć, bo ja mam mało po prostu hejtu, jak zauważyłem. Tak YouTube nie pokazuje hejtu. Komentarze, jak ktoś pisze coś niemiłego, to się w ogóle nie pokazują. Ale jeśli oglądacie do tego momentu, zobaczcie film, który jest tutaj. Zostawcie też subskrypcję, bo lecimy po 5000 subskrypcji do końca tego roku.